Cześć, siemano, ja jestem Lokar, witajcie w kolejnym odcinku na tym kanale po dwumiesięcznej przerwie, ale dzień dobry, jest z nami...
Dzień dobry, witam cię serdecznie, zbieram sobie żelazo.
Właśnie, generalnie od odcinka z Neonem, który prawdopodobnie już jest na jego kanale, troszeczkę się No, zareklamuj się, proszę cię bardzo.
Odzyskałem itemki. Au! Tak, jest. Neonek Plus, muszę się zareklamować, najlepszy kanał na YouTubie, subskrypcja, dzwoneczek i tak samo u Lokara.
Ale no, ale bardzo proszę nie kłamać, no.
Jak nie daliście u Lokara subskrypcji dzwoneczka, to ja was nie szanuję.
No dobrze, no teraz może być.
Dobra?
No, słuchajcie, no nie macie wyboru, no musicie!
Mam diamentową łopatę i diaksa!
Właśnie, czekaj, bo ja chcę to tylko dopowiedzieć, że pomiędzy odcinkiem, który był u ciebie i tym, co się dzieje teraz, stało się parę rzeczy. Generalnie troszeczkę sobie pograliśmy tam, nie wiem, z 20 minut i stało się parę rzeczy. <laughs> Generalnie to się... No umarło nam się, trochę nam się umarło. I Neonek zarąbał mi moje rzeczy, więc ja muszę go znaleźć i to ja mu wsadzę w pupę tak głęboko, że mu nosem wyjdzie.
Ale to nie tak jak myślisz. Ej, dobra, ale słuchaj, ty miałeś i tak jakieś biedackie itemy, weź se nazbieraj na nowo.
Nie, oddajesz mi moje rzeczy!
<laughs> No tak, no weź se. <laughs>
No nie, <laughs> oddajesz mi moje rzeczy!
Ale się przydadzą. Dobra, ja jestem w kopalni. Możesz mnie poszukać.
Właśnie
Co to za ruda? Co to?
chciałbym cię znaleźć. Generalnie wiem, gdzie był mój grób, bo...
Mam srebro!
A nie, to nie jest mój grób.
Silver! Uuu, będę miał dużo srebra.
Stary, ja się zgubiłem, mógłbyś mi tu pomóc?
Tu nie ma twojego grobu, bo ja go zniszczyłem.
Ale ja mam znacznik na mapie mojego grobu, gdzie on był.
No wiem, ale ja już jestem daleko.
To nie ta jaskinia.
Tepnij się do mnie.
No, a możemy się tepać w tej serii?
Tak, możemy, ja mam... Nie, mnie nie interesuje w ogóle, co tam se ktoś powie. Ja się tepam.
No. No w sumie mamy mapkę, którą i tak teoretycznie się możemy tepać, więc myślę, że to nie będzie jakieś wielkie oszustwo.
Oh man.
Nie ten guzik. Nie potrafię guzików, stary, naciskać. Tu jest mój grób.
Mam zenchantowany żelazny kilof, dam ci mój stary.
<laughs> Dziękuję ci najmocniej.
Bo to są lucky bloki w kopalniach.
Dobra, wiesz co?
<gasps> Diamenty! Oh man!
Dobra. Wow! Ała!
Subcio, patrz, masz.
Daj kilof.
Masz to, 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 to.
Czekaj, to jest żelazne, to jest żelazne. Diamenty!
Nie! Mam.
No, widzicie go?
Dobra.
Widzicie go? Zarąbał mi rzeczy. Nie pozwoli mi wykopać diamentu, no.
Aj, co tepło mnie? Ała!
Co cię tepło?
Oj, tu coś! Szkło! Au!
Co cię, stary, tepło? Ja nawet nie mam miecza, żeby ci pomóc, więc no, karma, karma, zarąbałeś mi rzeczy.
Dobra. Dobra, słuchaj, robimy z tego serię Neonek versus Lokar.
Co jest?
<laughs>
Ty, stary, miałem jakieś dziwne cofki. O co chodzi?
Co to za ruda? Co to jest? Co ja zbieram właśnie? Ej, to są tak dziwne rzeczy.
Gdzie ty jesteś? Czemu tu jest klatka ze szkła i zaraz wybuchniesz?
A! O, jejku, się wystraszyłem.
Czemu tu jest jakaś klatka ze szkła? Co się tu wydarzyło?
Aj, słuchaj, mam ambitny plan i teraz mogą mnie wszyscy zapamiętać.
No.
I zapamiętaj moje słowa.
No.
Chcę w tej serii nauczyć się robić mechanizmy z redstone'a.
W sumie też nigdy się tym nie interesowałem, ale chętnie się z tobą pouczę, bo...
A ja muszę to zrobić. Po odcinku ci wytłumaczę, dlaczego się muszę tego nauczyć.
Znaczy ja wiem dlaczego, już mi to tłumaczyłeś, więc no wiem dlaczego i tak mówiłeś.
Serio? Dobra.
Dobra, czekaj, muszę sobie zrobić...
O, jakieś fioletowe. Co to?
Jeny, nie mam ułożonych rzeczy, mam taki rozpiernicz w ekwipunku, że...
Ametyst, mam drugiego ametysta. Oh man.
A to do czego jest ametyst? Są z niego narzędzia czy coś?
No do robienia subcio rzeczy można robić. Ej, czekaj, zobaczę, czy z golda można jakieś nowe rzeczy robić.
Dobra, czekaj, ja muszę... Masz może wungiel?
<gasps> Co? Można złotą wędkę zrobić? Co ty gadasz?
Stary, daj wungiel!
Można mieć zbroję na smoka!
Daj wungiel!
Ej, co? Takie rzeczy można robić!
No patrzcie, no olał mnie.
Co? Nie, nie gadaj!
No stary, tak!
Mogę sobie nawet złoty placek zrobić!
Stary! Zrób se złotego wungla i mi rzuć!
Dobra, masz jednego, proszę.
Dzięki.
Nie ma sprawy. O, mam ten żelazo.
To ja sobie muszę tutaj miecz zrobić, bo jesteśmy w cave'ie na praktycznie jednym z najgroźniejszych poziomów, a ja nie mam miecza, więc no <laughs> hell, nie? Co się może stać, no nie? Co się może stać, no? No co się może stać? No umrę sobie, no i będzie śmiesznie.
Możesz sobie tak na przykład wykitować. Patrz, patrz na to, patrz na ten item, co mam w ręce. Patrz.
No, fajnie.
Ha!
To jak ci następnym razem Creeper kupę zrobi, to możesz się przez nią przekopać. Jesteś z siebie dumny?
Tak. Słuchajcie, w ogóle poprzedni odcinek to był, że Creeper zrobił kupę, więc to jest naprawdę ciekawy odcinek. No nie wiem, czy ktoś takie odcinki wrzuca na YouTube'a.
Myślę, że nikt nie jest tak ułomny jak my, ale... No...
Patrz na to, pa na to, to jest progres. To się nazywa progres, gacie mam, nie? W tym momencie.
No, założyłeś gacie. I po co ci gacie, powiedz mi? No i po co ci te gacie?
O, dwa żelaza.
Moje. No. Ja w tym momencie to ja już ci nie ufam. Ty mi tyle rzeczy zapierdzieliłeś spod nosa.
Ale weź no, dałem ci dużo fajnych rzeczy.
Ja chcę moje rzeczy, a nie jakiś złom.
Ale co byś chciał? Przecież ci oddałem.
Nie oddałeś mi moich rzeczy, ja miałem...
Miałeś kamienny kilof, ja ci dałem żelazny.
Stary, ja miałem żelazny set!
Nie, ale ja go nie miałem, ja go nie mam.
W sensie, set w sensie kilo, łopatę, siekierę i ten.
To masz to.
Co to jest? Dałeś mi obrozę? To ty tu jesteś, masz skina krówki. Tak musiał tylko napomnieć. Więc, no. Więc pakuj walizę, czy...
<laughs>
Założył se czepek. Au. O, what? Jak to bije? Pół życia mi wziąłeś.
Co?
No pół życia.
Serio?
Ej, stary, nie bij mnie, serio, nie bij mnie. Bo ja jedzonka nie mam.
Ej. Co? Gdzie mi znikło jedzonko?
No ja właśnie też nie mam jedzonka, więc no trochę przypał.
A, dobra, ja mam. <laughs>
To rzuć mi tyle, żebym mógł chociaż sprintować.
O, kurczaczek.
Dobra, masz jeszcze jednego. Jeszcze jednego.
Dostałem dwa kurczaczki. O kurczę, dostałem dużo kurczaczków. To generalnie, jak myślisz, powinniśmy teraz dalej tą jaskinię badać, czy jednak szukamy jakiegoś miejsca, gdzie...
Weź daj tu crafting jeszcze, bo mi potrzebny.
Już daję, czekaj, masz. Widzisz, ja jestem przyjacielski, ja ci daję, jak o coś prosisz, a nie ci biję.
Dobra.
Ty, co to jest?
Ej, zabrałeś mi!
Co ci zabrałem?
A nie, żartowałem.
Mnie tam nawet nie ma, stary.
Dobra, niech ci będzie. Jakie są cave'y w ogóle, what?
Czekaj, co to jest? Co to jest? Czekaj, bo ja coś zabrałem, tylko... A, sól. Do czego jest sól?
No nie mam pojęcia właśnie.
Generalnie, tak tylko dla waszej informacji, my kompletnie nie ogarniamy, co się tu dzieje i co jak działa, więc...
To jest naprawdę, to jest taka powalona seria, że dla mnie to jest chore, to jest na maksa chore. Dobra, ja sobie zbiorę jeszcze tu żelazo.
Więc tu będzie się działo, jak będzie taki, wiesz, takich dwóch debili, którzy próbują ogarnąć, co jak działało. Dzień dobry, panie zielony. A! Dobra, przeżyłem.
O, dobra. Pyk i pyk i myk.
O, ametyst.
Jeszcze w sumie buciki by się przydały.
Wykopię to? Wykopię to.
Mam coś dla ciebie.
A! Co to było? Stary ryba na mnie spadła! Miałem dwa serduszka, tak swoją drogą.
Mam coś dla ciebie.
Co dla mnie masz? Ja mam dwa serduszka, nie bijmy. Wiecie. Dzięki.
Nie ma sprawy.
Dziękuję ci. Jesteś świętym Mikołajem, że takie cenne prezenty rozdajesz?
<laughs> Jaki ten? Jaki tekst w ogóle? Co to jest?
Dobra, czekaj, ja muszę drugi piecyk machnąć. A ja mam piecyk w ekwipunku. Jestem debilem. Jestem debilem, no trudno. Deski. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł w jaskini siedzieć i przepalać deski, ale jestem głodny, no. Jak ja jestem głodny, to ja zjem wszystko. Deskę. O, co? O, dzięki. Chociaż już jeden mam, ale dzięki. A to se możesz wsadzić. Nie powiem gdzie. Do nosa.
Ej, daj mi patyk. Bo nie mam drewna w ogóle.
Masz. Mój ostatni patyczek. Co, dobra.
O, akurat jednego potrzebowałem, dzięki.
Ej, bo tu zombie jak mnie tu... O! Dobra, porobiony. Ty, ale powalona jest ta jaskinia, widzisz to? Jak to się tu... Ja się teraz aż zastanawiam, czy...
Dobra, ja stąd idę i się wycofuję.
Z jaskini?
O, diaksy! A nie, to jest to.
Czekaj, ty z jaskini się wycofujesz, czy że w sensie jak?
<gasps> Jezu. Nie wiem w sumie.
Bo nie do końca czaję, o co ci chodzi.
Ja też nie. O, to jest fajne, jak ci ten, jak się skończy kamulec, to ci nowy wchodzi do ekwipunku, to jest piękne.
Tak, sam się przełącza, no. To jest sen.
O to chodzi, no kurczę. Tak to ja mogę grać. O, zielonego glutka pozbierałem.
O, obsydian.
Do czego to jest? Dobra, ja muszę zobaczyć, do czego to jest.
Czekaj, ja chcę zobaczyć ten ametyst, do czego jest.
<gasps> Co ty gadasz?
Jak to się...
Jakie fajne.
Jak to działa?
7 armora? 9.
Czekaj, 1, 2 i 4, a to ma... Aha, ametyst jest tak samo jak żelazo chyba, z tego co tak patrzę.
O stary, ale to jest OP.
Coś mnie tu klikło.
Ty mi tu... Wow! Wow, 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 wow.
Jak znajdziesz taki zielony surowiec, to możesz mi go dać.
Gdzieś go tam mijałem, ale w sumie miałem w niego wywalone. Dobra, wybuchnij se.
No, ja nie mam. Właśnie ja nie mam. Ja bardzo chętnie go zbiorę.
O, diamenty! Z Lucky Blocka mi diamenty wypadły.
O człowieku, to jest OP. Mam tego 9 już.
Au. Generalnie są te Lucky Bloki, nie? To jeden mnie wysadził, drugi mnie uderzył, ja się boję, że zaraz tu umrę. Więc, <laughs> hehe, śmiesznie.
Tu jest ogólnie dużo rzeczy bardzo pod wodą ciekawych. O man, co to jest? To może chyba tylko diaksowym. Dobra, spróbuję zrobić...
O, siekierka. Nie mam siekierki, więc sobie schowam siekierkę tutaj. Ile masz jedzenia?
A nie, może trzeba ten...
Co to było?
12.
Co to jest? To, co to jakieś takie zielone? To ci chodzi? Takie zielone jakby gluty?
Tak. Tak, tak.
Do czego to?
Ej, masz ten... Tepnij się do mnie na sekundę.
Poczekaj, patrzę, co to jest. A czemu tu mówisz, że to jest OP? To nie jest aż tak dobre.
To jest dobre. Masz patyki? Masz może drewno?
Mam... No trochę mam, ale mało. Właśnie sobie z tego kilof robię.
Bo ja potrzebuję.
Ja właśnie sobie zrobiłem kilof z tego czegoś.
A dałbyś mi może 6 drewna? 6 desek?
No tyle to nie mam, taki bogaty to ja nie jestem. Mam jedną deskę i jeden patyk.
No to dwa... No nie! Dlaczego? Nie!
Dobra, jak działa ten kilof?
To zrób cięcie na chwilę.
Nie. <laughs> Nie, nie ma kantowania!
<laughs>
Widzicie jaki oszust? Już zrób cięcie, już.
No przecież to był żarcik, no! Nie rozumiesz żartów w ogóle.
No tak, tak. Tak, tak. <laughs> Nie, nie, ale no, żeby było jasne, tutaj nie kantujemy, gramy tutaj uczciwie i no. Nie wiem, co jeszcze chciałem powiedzieć. Gdzie ty jesteś?
No a jak myślisz?
W jaskini.
<gasps> Ile diaksów?
O, diaksy! Dzień dobry.
Nie, to jest pod wodą. O, dobra. <gasps> O, tam jeszcze więcej. Oh man. Nie, idź sobie.
Ty, ale tych diamentów to... Mi się wydaje, czy jest ich aż za dużo trochę.
Nie no, diamentów nigdy nie jest za dużo.
No ale tak za łatwo je znaleźć, no stary. Jestem w jaskini od, nie wiem, 10 minut, a mam...
I co, nie masz zmartwień? Nie masz zmartwień, człowieku?
Coś w tym jest. No dobra, coś w tym jest, no przyznam ci tu rację, no. Więcej tego zielonego, nie wiem, gluta z nosa, nie wiem, co to jest. No będę to nazywał glutem z nosa, bo tak w sumie wygląda trochę.
Glut z nosa jest fajny. I to nie tylko w Minecrafcie.
Okej. Znaczy wiesz, ja naprawdę nie oceniam, nie? Co kto lubi, no naprawdę. No. W ogóle my się tak rozdzieliliśmy. Jezu, mi się redstone zapalił, mi od razu serce stanęło, że tu creeper mi zaraz wybuchnie.
Nie! Nie! Zginę chyba!
Co cię bije?
Sam się zakopałem pod wodą! O, dobra. Uff.
A, to jest ten. Dobra. To sobie wezmę. Z ametystu jakie to... A nie, to z ametystu było jak żelazo. To nie, to takie średnie. Jest tak dużo lucky bloków, a ja się boję je kopać, bo ja tu zaraz umrę.
Ile mam serduszek? Ojejku.
Ile masz?
Dużo.
Ja mam 2,5. Jestem bogaty.
A ja mam chyba z 20 teraz. Bo dodało mi w sumie na krótki czas.
Gdzie ty jesteś?
No w kopalni.
O, dwa creepery, do widzenia. Nie idą za mną?
Co to?
Chyba nie. Ty, ale... Nie wiem, mam jakieś takie wrażenie, że jest trochę łatwo. Nie wiem, co ty uważasz.
Weź, daj se pograć i się nie stresować.
No ale nudno jest, no ja chcę, żeby się coś działo, żeby tu, wiesz...
Ja, no to jak wyjdziemy na powierzchnię, to będziesz narzekał.
No w sumie prawda, patrząc na to, co jest...
A jest jaki tryb gry?
Chyba normal. Czekaj, ja szybko sprawdzę. Jest easy, już jest normal.
Co? Tu już jest bedrock? Oh man.
Nie wiem, czy się zabiłem, zmieniając na normal, mając dwa serduszka. Ale trudno, umrę to umrę. Nie wiem. Nie wiem, czekaj, co to jest? A, myślałem, że znalazłem obsydian, no to jakieś... Nie wiem. Jakieś czarne kupsko, nie mam pojęcia, co to jest.
Oh man, jest problem.
Czy my się możemy znaleźć jakoś?
Ale po co?
No bo tak nagrywamy to niby razem, ale w sumie to ja cię nie widziałem przez pół filmu.
No ale ja sobie tutaj robię rzeczy swoje.
Jakie swoje rzeczy robisz?
No to dowiesz się za niedługo.
Ja się nie chcę dowiedzieć za niedługo, ja chcę się dowiedzieć teraz.
No ale to masz problem.
Ty, co jest? Stary, znalazłem drzewa w jaskini.
<gasps> Zginę!
No to się nie dowiem niedługo, no.
O, dobra, uff, jejku.
Dobra, czekaj. Musi mnie tu skoczyć.
Mam bambuski.
Dobra, ryzykuję. Co to był za dźwięk?
Będzie można od razu zrobić ten.
Ty, co to jest? Czekaj, znalazłem coś ciekawego. Co to jest? Szafir. Znalazłem szafiry.
O, siema, Szafir.
No siema, szafir, siema, pozdrawiamy. <laughs> A co on robi w jaskini, powiedz mi?
No nie mam pojęcia.
Dobra, bo...
Flowriders tak już ma, że się znienacka pojawia.
Ty, szczur! I słyszę, jak creeper został... Idź ode mnie!
Oh man.
Idź ode mnie! Stary, szczury mnie napadły!
Serio?
No i jakiś niebieski creeper. Dwa niebieskie creeper.
Kibicuję im.
Mini creeperek, który dostaje obrażenia.
<gasps> Są plecaki.
Czekaj, komu kibicujesz? Ja ci dam!
Co to jest? Ender Chest. A nie, można zwykłą skrzynkę. Co to jest? Biały barwnik?
Ja pierniczę, ile tego tu...
Ten? Dobra.
Pakuj się, mały creeperku, pakuj się, nie będziesz mi tu wybuchał pod tyłkiem.
Jak zobaczysz pająka, to mi powiedz od razu.
A co potrzebujesz, pajęczynki?
Nitki, no.
Mam dwie.
To poproszę.
No to chodź tu!
Idę. O, jak ciężko było przebyć tą drogę.
Dobra, ale za jedzonko, bo jestem głodny.
Mamy deala, czy nie mamy deala?
O nie, jestem teraz nawalony! Pijany jestem, bo mi się cały obraz telepie.
Dobra, daj jedzonko. To dostaniesz.
A! No dobra. Dwie.
No to no tak, no dwie, no. Masz. Ja muszę wszamać, bo jest lipa, ja mam dwa serduszka.
Oj! Nie, jakie okropne! Mi się cały ekran gibie!
No.
A! A! Dobra, już.
<laughs> Nie, jakie okropne!
Co to jest za dźwignia?
Dobra już, no. <laughs> Co?
Dźwignia tam była. Przekręciłem ją, a.
Bum.
No tak.
No, kto by się spodziewał, nie? Że tu będzie pułapka.
Ile tu jest tych lucky bloków?
Ty stary, co tam jest?
Jejku.
Chodź tu, chodź tu. To się na mnie gapi! Stary?
Co?
Spójrz, co tam jest. Takie białe coś.
O! To jest creepy!
Co to jest?
Dawaj na to.
Ja mam dwa serduszka! O, a on tutaj...
Co to? A! To tu biegnie.
Co to za... To cię walnęło?
Co? Tak. Ale to jest jakiś troll.
Ej, bo ja mam dwa serduszka, stary. Bo ja mam dwa serduszka, ja nie...
Ja go biję. Ile on ma? On się jeszcze healuje. To jest troll, serio, zgadłem, że to jest troll, zabiłem go.
They have a cave troll. Spoko achievement. Ale w sumie to co? Wypadło coś z niego chociaż?
W sumie nic ciekawego.
Dobra, wiesz co? Co na to, żeby skończyć w tym momencie ten odcinek i trochę ogarnąć bardziej, co my tu robimy, bo na razie to biegamy bez ładu i składu, jak takie...
No dobrze, dobrze, nie ma sprawy.
Dobra, to ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało i w sumie, że no, że będzie... Coś na mnie warczy.
No i subskrybujcie ten kanał i łapka w górę.
No, stary! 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 A! Pomocy!
A! A, dwa psy!
No właśnie, ja od nich uciekałem.
No nie! O!
O, dobra, zabiłeś się. Tam jest jeszcze trzeci. Dobra, ja wam bardzo dziękuję za oglądanie, subskrybujcie ten kanał, bo wracamy z odcinkami codziennie. Kolejny pojawi się jutro, zostawcie tutaj łapkę w górę. No i co, możecie napisać w komentarzach też, co byście chcieli, żebyśmy w sumie zrobili albo wam pokazali w tej serii, bo myślę, że jest naprawdę dużo rzeczy, które warto by tu zobaczyć. Więc trzymajcie się, do następnego odcinka, na razie, cześć, heja!